Cześć, dzisiaj mamy na hamowni Lexusa I S F, czyli oficjalnie zaczynamy strojenie Toyot i Lexusów. Zaczniemy od tego, że zmierzymy sobie ten egzemplarz. Jest to prawie seryjny egzemplarz, ma zrobionego tylko cutbacka, a za jakiś czas po prostu klient do nas wróci na strojenie ze zmodyfikowanym układem wydechowym, czyli zostaną zamontowane kolektory wydechowe typu Long tube headers. Także idziemy, wsiadamy i mierzymy moc. Dokonaliśmy dwóch pomiarów, aby zweryfikować moc tego egzemplarza. Mamy moc czterystu dziewięciu koni, pięćset siedemnaście niutonometrów momentu. Standardowo drugi pomiar był trochę wyższy, ponieważ cały układ wydechowy złapał termikę, po prostu dogrzał się, więc straty z układu wydechowego były delikatnie mniejsze, ale jak widać do serii nam jeszcze trochę brakuje. Za chwilę wjedziemy sobie jeszcze drugim egzemplarzem i zrobimy pomiar dodatkowy, ponieważ mamy dzisiaj dwa Lexusy I S F, także będziemy mieli porównanie. W drugim oczywiście są jeszcze inne modyfikacje dokonane, także zjeżdżamy z tym z hamowni, wjeżdżamy drugim i robimy pomiar. Ok, mamy już przypiętego drugiego Lexusa I S F do hamowni. W tym egzemplarzu akurat mamy już zmodyfikowany układ wydechowy przez Grześka Tyrkalskiego oraz kolektory wydechowe zamontowane P P E, Long tube, Long tube. Nie ma co czekać. Ten samochód też był już przez kogoś kiedyś strojony, więc zobaczymy sobie, jaki ma wynik, porównamy sobie do poprzedniego Lexusa i w następnym materiale już się spotkamy, kiedy będziemy stroić osobno obydwa egzemplarze. Także ja wsiadam, mierzymy moc i porównamy sobie jeden do jednego tego samego dnia w tych samych warunkach. Jak widzieliście, dokonaliśmy pomiaru tego egzemplarza. Mamy finalny wynik czterysta trzydzieści dwa konie, pięćset czterdzieści pięć niutonometrów momentu. Już wcześniej wspominałem, mamy tu pełen wydech, kolektory wydechowe Long tube headers, sportowe katalizatory oraz customowy cutback oraz seryjne oprogramowanie. Wcześniej popełniłem błąd, dopytałem się właściciela, jest tu seryjny soft, więc w następnych materiałach zobaczycie po prostu moją przygodę z tymi dwoma egzemplarzami, gdzie uczę się stroić tych sterowników. Także zostawcie suba, jeżeli jesteście zainteresowani i ciekawi po prostu, jak to będzie wyglądało. Komentarz, jeżeli chcecie mi dać otuchy, żebym sobie poradził z tym, bo to będzie jakieś nowe wyzwanie, może na czymś się zablokuję. Także czekajcie na nowe materiały w przyszłości.